The main objective is to escape. Collect equipment that will aid you in your escape and help you survive for longer. A. Search for escape or useful items, treasure or hints in cupboards, shelves or in under benches, on or under tables, on walls, et cetera.
Mm.
et cetera.
E, et cetera.
Przepraszam.
Et, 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 mm.
There are over five hundred locations where they can be spawned. No, to mamy przejebane. Sru tu, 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 tu. Dobra, a reszty się dowiemy w grze. Hostuję grę. Enter your game. Jak mam nazwać grę? Może numery twojej karty kredytowej, co? Dawaj, podawaj.
Dobra, czekaj. Weź po prostu, weź po prostu nazwij grę Godumas.
O!
Godumas dwa!
Kutumas.
Mamy to. Kutomas.
Ku...
Kutoma.
Hasło skomplikowane, raz, dwa, trzy. Dobra, start game. Szukaj Kutoma. Suddenly a sharp pain in my shoulder. <laughs>
Weza, dlaczego my to kupiliśmy?
No nie wiem, no je... fajnie wyglądam przecież. Change character. Yes! Kurwa! Jest Jacksepticeye here! Co? Jaki plastuś, ja pierdolę. Ale nie, nie, no wiesz, możemy gamić. Gaming jest e, gaming. Jesteś gotowy?
<laughs> Nie, nie, dawaj, dawaj.
<laughs>
Nie będę bardziej gotowy niż teraz. To już nie da się na to przygotować bardziej.
To jest gra za trzy pięćdziesiąt. Może się zwróci. Wiedzieliśmy, że to się stanie tej nocy. Czyli to jest story tutaj jakieś? Nagle. Ostry ból w moim y, ramieniu. Y, ten. Boli. E, settings, mouse sensitivity.
<laughs>
Te, gamerze! Nie masz w co grać? Co? Nie ma pieniędzy? <laughs> Wiem, co czujesz. Ale nie bój się, przybywam z pomocą. Eneba kropka com to sklep z ponad dziesięcioma tysiącami cyfrowych produktów. Sklep ten ciągle się rozwija wraz z nowymi, jak i starymi tytułami, aby zaspokoić wasze gamerskie potrzeby. Eneba kropka com dostarcza najlepsze deale na rynku, a poprzez doskonałe wyniki na Trustpilot możesz być pewny, że nic nie przeszkodzi w twoim gamerskim doświadczeniu. Ponadto Eneba kropka com wierzy, że ty jako klient nie powinieneś się martwić o to, czy twój kod działa, czy też nie. Dlatego zaoferowane jest wam wsparcie dwadzieścia cztery na siedem, aby rozwiać wszelkie wasze wątpliwości na temat waszego zakupu. Klikając link w opisie, używając kodu zniżkowego W E Z A trzy, tak, to jest kod promocyjny z moim imieniem, <laughs> haha, wspieracie mój kanał, za co wam z góry dziękuję, więc proszę, klikajcie ten link, gdy szukacie jakiejś nowej gry. Dzięki Eneba za wspieranie mojego kanału i wracamy do filmu.
Wiesz co, powiem ci, ta gra nie wygląda źle sama z siebie cała, ale postacie, no kurwa, nie wiem.
Ale ej, możesz docenić fakt, że nie są stokowe. Jak się włączy latarkę? Pod F zgaduję.
Jeden klikasz i potem lewym. Chodź, zapierdalamy.
Ej, idziemy w złą stronę.
O! Dobra.
<laughs> Ej, Jesteś gotowy? A tu jest bateria jakaś? Nie. Godumas.
Ej, prawdopodobnie masz na początkowo bardzo cicho głośność gry. Ona jest ustawiona na zero przecinek osiem, ale to nie jest prawdziwa głośność gry. Zmień to, zobaczysz.
Rzeczywiście. Rzeczywiście, kliknąłem na to i było... O!
No. Co?
Nic, krzak mnie przestraszył.
Jakiś Godumas gdzieś biegnie, co?
<laughs> God u nas! A! Słyszysz to?
No, coś ptało.
Może, może za bardzo reaguję, ale słyszałem to. Chuj, trzymam się blisko ciebie, bo się cykam.
Ja też się cykam, gościu. Nie wiem, no. Ta gra jest tak dogshit, że ja stra...
O!
O, tam biegnie jakiś go... Godumix.
Kto? Myślisz?
Godumus. No tam był, świeciły mu oczy. Literalnie przed nami. No biegnij tam dalej na wprost, on gdzieś tam jest. Biegnij, biegnij, nie wstydź się. Dawaj, dawaj, don't be shy. Biegnij, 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 na wprost, na wprost.
Ja rozumiem, ja rozumiem, że to mój odcinek, ale...
No dawaj! Forward!
Panie Godumas!
No jaki...
A! Nie, panie Go...
Panie Godumas w ogóle?
Panie Godumas!
<laughs> Panie Godumas!
<laughs> To nie, mówiłeś, że to były oczy, to są fireflies.
Ej. Były oczy, ktoś biegał, literalnie ktoś biegał. sto procent. To są na... Grobki?
Dobra, tam jest dom, chodź do tego domu. W tym domu pewnie się dowiemy czegoś.
Ej, a wiesz... Patrz, znowu są, patrz, patrz, widzisz go?
O, ty!
Widzisz go?
Gdzie?
Tam. O, zapierdala, patrz.
O! Gdzie on idzie? Halo! Stara na obiad woła, kurwa.
Aha.
Dobra! <laughs> Za nim!
On pewnie poszedł, on pewnie poszedł uprawiać godumizm. <laughs>
<laughs> Godumizm. Gdzie on spierdolił, serio?
No i co, co tu można zrobić?
Jakby... O, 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 są szafki, typa. I to wszystko, co wiem. Tutaj też? Też nic.
Ja się czuję trochę zaniepokojony, ale... A!
Te. Co? Kogoś widziałem.
Znowu tam jakiś godumasny przebiegł.
<laughs> Kurwa.
O, to jest kolejny! Oni, oni, oni uciekają po prostu od latarek.
O, pod, pod C jest chyba... Halo?
Co to jest za dźwięk? E? Halo?
O, o, jest tutaj pan! Pa, chodź, chodź, chodź! On się modli. Ko, gonimy go, gonimy go! A nie, on jest szybszy od nas. Czekaj, to my jesteśmy potworami?
Nie, nie wiem, na, na razie to wszystko przed nami ucieka.
Escape using the key, ale...
There is a strange creature with a key around its neck. It has to have its lair somewhere. Aha, czyli okej.
With a key are...
Czekaj, bo tu coś jest.
A. O, słyszysz?
Treasure. O, godumizm uprawia, słyszysz? He's goduming over there.
Tak, on tu się, on się modli, godumuje mi tutaj. Ej, co?
Dobra, raszujmy go na trzy. Raz, dawaj!
Potrzebowaliśmy odliczanie na to?
<laughs> Nie, właśnie sobie zdałem sprawę, że nie.
Za tym kamulcem pewnie.
Nie. Jakieś speedbuffy ma jebany. Jezu, te krzaki. No nie wiem, co się dzieje, no.
Jestem bardziej przerażony tymi krzakami niż cokolwiek innym.
Tania gra? Tania. Dobra gra? Tania. Kurwa.
Ej, pokazało mi it has to have its lair somewhere i jest not even close teraz. Czyli się oddaliliśmy za bardzo.
O, o, tu jest ten. Znak Godumas. O, osiem. Notatka. Czytaj.
Uh, the wooden boat is on the northeast side of the region. It's on the shore of the island. Aha.
Fajnie. Ej, latarka może się skończyć podobno.
Ja tak biegam z wyłączoną cały czas.
Aha, serio? A ja cały czas miałem włączoną.
<clears throat> Kliknij mapę, jakby M.
Tu jest lat... O, tu jest mapa. Eee...
Trochę duże to miejsce. Jak na horror, który ma przedstawiać. Ej, no jakby wiesz, spoko, no, no gra miała być straszna, ale nie pykło, bo potwór nie może nas znaleźć, bo jesteśmy za daleko. Jakby...
Trochę. Ale tylko trochę masz rację.
He got doomed.
<laughs> I got doomed. <laughs> Zgubiłem się. <laughs>
Ta. Zaświecę ci latarką.
O, a tam co jest? Widzisz, tam się coś świeci.
To jest duchowa...
Chodź za mną, chodź za mną.
To jest jakaś ducho, jakieś duchowe entity. Ja nie wiem, czy my chcemy. Chcemy...
Idziemy, jest za mało ciekawie. O!
O, o, o.
Widziałeś to?
Ktoś, ktoś tu godumi around here.
Widziałeś to?
Muzyka ucichła.
Idziemy do duchowego entity?
Muzyka ucichła. Zaraz pierdolnie. Pierdolnie, gościu.
Mam nadzieję.
Jeb. Ej, weź może ci ten potion na manę. Wygląda jak potion seller jakiś. Dawaj.
Co ja mam?
No podejdź, zakup towar.
<laughs>
Mam sześćdziesiąt treasure. Ty, to może trzeba faktycznie coś kupić.
Witam.
Dzień dobry.
Chciałem kupić.
Free bottles of soul for thirty treasure.
Za trzydzieści.
Flashlight for, for ninety.
Ja, oni tu naprawdę mają merchanta.
To jest kurwa cała ekonomia.
<laughs> Ja pierdolę.
Super. Ej, naprawdę potion na manę dostałem.
Dostałeś potkę na manę? Ja po...
No nie potka, ale Battle, Bottle of Souls, co to robi?
E, leczysz się tym. Ja dostałem...
A, no to Health Potion, to jeszcze lepiej.
Ja dostałem kukurydzę. O, syringe! I latarki tu są.
Tak to można go dumić, dawaj.
A, już mam ten item. Dobra, chuj mi w dupę. Co? Widziałem go.
Kogo?
No tego z zielonymi oczami.
O, Daniel, pomocy, Daniel, Daniel, pomocy, Zapro... Ktoś idzie do ciebie.
Ty rzeczywiście. <laughs> To było najspokojniejsze pomocy, jakie widziałem.
Yeah, uh, yeah, uh, yeah.
Eee, yeah.
Godumas? More like Godumaze, bo tu się można zgubić.
Dobra, gdzie...
<laughs> Haha.
<laughs> Dobre, dobre. Godumas, more like e, go... E, g, Gorim. Ale idziemy, to jest ścieżka, to idziemy ścieżką.
This, this game is very good amazing.
Dobra. Nie, jakby nie mam, nie mam już swoich żartów, więc chwalę twoje.
<laughs> Super, o, dobre, dobre.
O! Co to jest? Chodź tu! Chodź tu!
<laughs>
Ej, dziadek! Come back, dziadek! I kill you, kurwa. Ej, zrobił g g ten, krzaktek. A tam jest drugi potwór! Ej, dwa potwory tu są! To kto tu kogo, kurwa, goni?
Uh, apparently ty ich w tym momencie.
Pa, próbuje mnie obejść, pa, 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 pa. Próbuje mnie obejść. Idź stąd. Ej, ja nie rozumiem tej gry.
<laughs> Kurwa, idź stąd!
<laughs> Ja pierdolę. O, tu jest!
O.
Tu jest! Eee, pago, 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 widzisz go, pago! Pago, pago, pago! Hogo, hogo! Pa, on tu jest! On tu jest! Chodź tu! Ej, czemu nie mogę bić go? Mam kukurydzę, to może kukurydzą go walnę.
Nie wiem. Ja próbowałem coś tam klikać, jakiś interact, żeby może zebrać mu klucz czy coś, bo to chyba on ma ten klucz, nie?
Nie, ten z zielonymi uszami, oczami. Kurwa, co on ma?
A! Ej, skoro on jest nagi, ten, ten z zielonymi tymi, to czemu on nie ma siurka na wierzchu?
Bo on jest...
Where is...
Nagi Dumas! <laughs>
Where is... Where is Siuruma, Siurumas? Nie wiem.
Chodź tu!
<laughs> Aha.
Chodź tu!
<laughs>
Tu gdzieś ten potwór był.
Okej. Niesamowity jesteś. Kurwa, Fred Flintstone on action.
On action, kolego.
Wyglądasz jak bootleg, wyglądasz jak bootleg Fred Flintstone.
Ptaszki! Co to był? Aha, że w taki nie można jednak wchodzić.
I tu jest też kolejny ten.
Nie no, świetna gra.
Kolejna statuetka.
Okej.
E? To jest jakiś inny.
O, o, bez latarki, bez latarki, bez latarki! Szkoła. O, widzę go! Tu jest! Nie, to jest ten potwór z czerwonymi oczami. Tam jest! Tam jest, widzę go! Nie, jest napisane, że far.
Nie mo...
Nie rozumiem. Może to nie jest on jednak. O kur... Czemu to ja jestem ten, co cierpi?
Ej, ja, ja... Ty, ty próbujesz rozumieć, <laughs> czemu to ja jestem ten, co cierpi. Cze... Nie, czemu, czemu próbujesz to ogarnąć? Ja nie...
To ja tak klepię, kurwa, co ja kaczką jestem?
Tak. Ty.
O! Central Mining. Ej, tutaj jest dołek jakiś. Ło.
Let's go.
Przygoda. O!
Something ain't right here? No, okej.
<laughs> Kurwa. Empata be like, nie? Wiecie, kupę kości. Coś jest nie tak.
Okay. <laughs>
<laughs> Dobra, tu jest... O! Eee! O, tam jest ten z czerwonymi oczami też. Idź!
O, jest ich dwóch!
Idź tam! Kurde, ale dziady. Ej, something ain't right. O, tam jest ten wariat z zielonymi. Ja kurwa nie wiem. O, close jest napisane!
Stary. No?
Escape using the key jest napisane close.
It, nie, it has to have its lair somewhere, czyli jego kryjówka jest gdzieś blisko.
To tutaj gdzieś, czyli gdzieś tutaj. Ej, ja cię będę krył. Weź sprawdź mapę. You should see.
You should see it, czekaj! Jego kryjówkę?
Well, you should see it.
O, jedenaście metrów.
Place, place a crushed souls amulet. Idź stąd, idź dziadek, kurwa.
No craft solo amulet, okej, to kurwa.
Ja mam, ja mam Crushed Soul, nie, ja mam...
To tutaj, tutaj, tutaj gdzie ja jestem, tu gdzie ja, tutaj obok ściany gdzieś.
Aha, nie mam Crushed Soul Amulet. Man, gdzie jest Soul Amulet? Ej, nie mów, że u tego merchanta to musieliśmy kupić.
Nie, nie było tam tego.
Co? Ty... <laughs>
Ja nie rozumiem.
O! Ej, przyszedł, ukłonił się i poszedł.
No, masturbas.
Masturbas, tak mnie w szkole nazwali. O.
Weza, nie rozumiem. I don't get it. I, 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 li I genuinely, genuinely do not get it. Ty, ale no zrani on mnie kiedyś, czy tak nie bardzo? Ja pierdo, nie rozumiem.
Mam statuetkę. Słyszysz coś?
Ile ich, ty, ile ich, ich tam jest? To jest chyba ich respawn. A. Teraz nagle umarłem, bo nie zaświeciłem w nich latarką. I zostałem zone-shotowany. Nie żyję.
Wiem, wiem.
A nie, jestem dying.
Przeżyjesz. Ej, ilu ich jest? Co jest? Ty dying jesteś w końcu, czy nie?
Ta.
A ty nie masz tego Soul Crystal?
Soul Crystal nie, ale mam Battle of Souls. Nie wiem, co to robi. Czy coś mnie trzyma?
Nie?
To jaki jest mój status?
Co ty robisz? <laughs>
Próbuję pić! Battle of Souls! Nie wiem.
Czekaj.
A weź spróbuj mnie zrezować. Weź mnie zrezurektuj.
Dobra, rezujecie.
To wygląda bardzo, bardziej jak
Dobra, easy. Ile masz życia?
healthy.
<laughs>
No nie ma tu licznika, jest po prostu healthy, no.
Jak się czujesz? Healthy.
Bo dying teraz jest healthy, no nie wiem.
O, chodź do tego merchanta, może on będzie to miał.
Um,
Crash Soul Amulet, osiemdziesiąt kredytów. Ile masz kredytów?
aha, siedemdziesiąt.
Man, a gdzie ja mam? Ja mam trzysta siedemdziesiąt. Czy ja mogę ci dać?
Idziemy szukać kredytów, kupujemy Crash Soul Amulet, znajdujemy to miejsce jeszcze raz, kończymy grę.
Dobrze, niech ci będzie. O, a co tu jest? Jakaś wieża.
Hopefully pieniądze.
O. To ja jak babcia przyjeżdża.
<laughs> Ja pierdolę.
Co tu masz? <laughs> Go.
Godumas.
A babcia przychodzi. A ja, ja. To nawet nie jest śmieszne. Nie śmiej się tak. To nie zasłużyło. To nie zasłużyło na ten śmiech. To...
Ja pierdolę, nie. Złapało mnie off guard. O ja.
Jakby wiedziałem, jak to powiem, wiedziałem, że się zaśmiejesz. Ej, już mi było głupio, że się śmiejesz. <laughs>
Nie wyobraziłem sobie w tym momencie ciebie świecącą latarką w babci i goniącą ją.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Gdzie, gdzie ty, kurde? Ej, co to za górka? Jak to jest?
Wy...
Ja pierdolę, jakiś giewont tu postawili.
A, nie wiem, domek musimy znaleźć. dziesięć golda i, i ten.
O, idą, pięciu ich idzie, uważaj, za tobą.
Dobra, godumujcie się stąd.
No, wy... Wygodumiać. <laughs>
<laughs> Wygodumiać.
Utknąłem. O, co to jest? Kompas? A ty też już masz kompas?
Nie.
Haha, ja mam.
Dlaczego zakładasz, że mam?
Za tobą coś przyszło.
Widzę, widzę.
Świetna gra. Spierdalaj! Idź stąd, kurwa, nie denerwuj mnie już. Nie widzisz, że my tu ciężko grindujemy? O, tu jest dużo szafek.
I co tu jest? Na pewno nie pieniądze!
O kurwa, też się przy... Jezusie! Aha, ty tu byłeś.
Mam gold! Idziemy do... O, chodź, idziemy, idziemy.
Idziemy?
Let's go!
Idę. Pędzę.
Crushed Soul Amulet, to to, nie?
Tak.
Mam.
Hurra!
Dobra.
Dobra, teraz w którą stronę?
Czwórką? Soul Trap, Crushed Souls.
Patrzę. Tak, w tą stronę. W tą stronę jakoś idziemy.
Czekaj, what?
Nie, oddalamy się. W lewo czy w prawo?
W lewo spróbujmy. Jest lepiej.
Dobra. Dobra, no zdecydowanie.
A, bo to jest tu. To jest ta skała przecież. I to, a nie.
O, ile ich jest! Coś ty zrobił!
Nie wiem. Wypuściłem partikle.
No, widziałem. Kurwa, jaka, jaka chmura gazowa była. To było niesamowite.
O, wow.
Dobra, dobra. Coming. Going, coming. Coming.
Ej, w drugą stronę.
Goduming. Kurwa.
<laughs> Goduming.
Mam nieodwracalne wrażenie, że to, co zrobisz za chwilę, spowoduje pierdolnięcie i może wtedy nagle gra zacznie mieć sens.
No, masz wysokie mniemanie odnośnie tej gry.
Dzięki.
High hopes.
Dobra, te wielkie kamienie, co tu są. To było gdzieś tu. Tak, między tym... Nie, tu? Nie, przeszliśmy.
Czekaj, oddaliliśmy się, okej.
To te kamienie tutaj gdzieś. Tak, tutaj? Nie. Czekaj, niech to się zupdate'uje, bo to kurczę, ta odległość świruje.
Okay. Te tutaj chyba.
Chyba tak.
No, tutaj. Albo i nie.
Ja. Albo te... Tutaj! Nie. Kurwa, idź pan stąd.
Nie, wstecz trochę, czekaj.
Kurde, bolik.
Bo ta, o, tu jest dwadzieścia. Tu.
Dobra. Kraszuj! Kraszuj amuleta!
Trap already placed, what? A i teraz musi go to zestunować, żebyśmy dostali
Dobra.
amulet.
To co, to mamy tu koczować? O!
A on sam w to wszedł chyba.
Jest klucz! O!
Wziąłeś go?
Nie, a ty?
Co? Nie.
To było coś zielone tu, nie? Mam, mam!
Było.
Mam?
Co? What is the package on this man?
<laughs> He's got the...
What the heck?
Ej, masz ten klucz? O, o. Ała! I'm dying!
Czemu nagle się tak rzuciły?
Zabili cię?
Nie.
Jak tam? Jak tam?
Um, how many health do you have? Dying. Okej.
E, mam jeden syringę. Odstraszam ich ile mogę.
Okay. Ale ja nie mam kontroli nad sobą, ja leżę. I'm dying, I'm dead. I have, I have been successfully godoomed.
You're dead? Uuu, <laughs> no to fajnie.
Ale mam jeszcze połowę staminy.
No to korzystaj. <laughs> Eee, nie chcę grać w to sam.